Cześć, witajcie. Dzisiejszy odcinek ogarniamy temat wycen. Każdy z nas, który robi wyceny, zabiera jakieś graty na tą wycenę, by jak najszybciej to wycenić, wszystko zapisać, zanotować, wymierzyć i tak dalej, i tak dalej. Ja ostatnimi czasy zazwyczaj wyglądało tak, że miałem jakąś jedną miarkę, jeden ołówek, jakąś latarkę i mojego Tstaka, gdzie napisywałem notatki. Lecz postanowiłem stworzyć taki mały systemik, który będę zabierał zawsze na wycenę i powiem wam, byłem ostatnio na wycenie w domu, bo to, to wycena już na pracę zimową w środku. Akurat to były panele, będzie o tym filmik. No i zabrałem taki zestawik. Zobaczcie, połączyłem Tstaka z qbrickiem Pro. Co wy na to? Dla mnie bomba. Mnie się podoba. Myślę, że wam również się spodoba. Tak to wygląda. Zaraz przejdziemy bliżej. Dlaczego akurat Pro? Ponieważ ta skrzynka jest naprawdę bardzo mała w połączeniu z Tstakiem. Praktycznie nie czuć jej w ręce. Naprawdę mega rozwiązane. Taką jedną skrzyneczkę z Tstakiem zawijam, piszę notatki, zapisuję, mierzę i tak dalej. Przejdziemy troszeczkę bliżej, pokażę wam, jak to wygląda. Dzisiaj bez cięć, bez przejść. Jedziemy po prostu na żywioła, tak jak to u mnie bywa i to jest fajne. Skręcamy się niżej. Kamereczka, kamera, akcja. Pyk. Tak to się prezentuje. Jak widzicie, wszystko fajnie w pionie, nie ma z tym problemu. Fajny uchwyt, bierzemy na robotę. Pyk, otwieramy Tstaka, jeżeli chcemy zajrzeć, bierzemy sobie czystą kartkę. O, to akurat wycena ostatnia jeszcze jest. Bierzemy sobie czystą karteczkę, zarzucamy na górę, bierzemy pisaczka oczywiście. Ja tu w Tstaku porobiłem sobie przegródki, by mieć zawsze nożyk, zawsze długopis pod ręką jakiś. Zamykamy, pyk, zarzucamy i mamy gotowy zestaw na zapiski. Jeżeli chcemy wyciągnąć miarę, bo pomyślicie, a mamy zapisane, a gdzie miara? Mamy funkcję w qbricku książki, więc tutaj też ona działa. Zobaczcie, nie ma z tym problemu, patrzcie.
Wyciągamy co chcemy, miarę, dalmierz i tak dalej. Zamykamy, mierzymy i piszemy. Takie jest moje rozwiązanie. Ale mniejsza o to, połączyłem T-Stacka z systemem Pro. O tym będzie osobny odcinek. Od, od, odkładamy T-Stacka i zaglądamy, co jest w środku. Ja użyłem skrzynki organizera sto z serii Pro. Jest to wszystko w piankach zabezpieczone, dzięki temu nie martwię się, że mój dalmierz czy moje miary po prostu, czy tam latarka się pouszkadzają. Zależało mi na małym organizerze i myślę, że organizer sto to jest najlepszy wybór, ponieważ podstawowa miarka, latarka, dalmierz, wszystko się mieści po, głęboko, po wysokości. Mamy tutaj kilka rodzajów miar. Mamy miarkę dwumetrową, mamy miarkę pięciometrową, a jeżeli nam to zabraknie, mamy miarkę trzydziestometrową, czyli w zależności co wyceniamy, co mierzymy, mamy zawsze pod ręką. Mamy oczywiście również dalmierz, więc wszystkie kąty, jakieś duże odległości również ogarniemy. Jeżeli coś mamy ciemno, musimy przyświetlić. Mamy w standardzie latarkę. Ja mam akurat Mactronika, ponieważ ona ma naprawdę wiele funkcji zaczepu, czy to klip, czy to wieszak, czy to magnes i tak dalej. Mega rozwiązanie, też ze mną jeździ. Mamy oczywiście poziomniczkę, nieraz musimy jakieś spadki zobaczyć. Nie jest to wielka poziomniczka, ale jakieś tam podstawowe y, spraw, spa, y, sprawdzenie spadku powierzchni jak najbardziej się sprawdzi, ponieważ ona ma również magnes, więc nieraz tam na jakichś rurkach, nie rurkach śmiało się przyda. Oczywiście jakiś marker, jakiś pisak, jakiś ołówek też zawsze pod ręką, jakbym nie miał w T-Stacku. Słuchawki bezprzewodowe. Moim zdaniem warto, ponieważ jedziemy na robotę, wymierzamy sobie na spokojnie, nagle mamy telefon, nie musimy tego telefonu odbierać, stać na linii i nic nie robić. Mamy słuchaweczki, rozmawiamy przez telefon, jednocześnie możemy sobie spokojnie wszystko dalej kontynuować. Tak wygląda mój zestaw, który moim zdaniem powinien być na każdej podstawowej wycenie. Kiedyś bywało tak, że zazwyczaj miałem jedną miarkę, jeden ołówek i, i tyle. Nieraz tam latarkę, ale zawsze mi czegoś brakowało. Okazało się, że to tej mi miarki brakuje, a to tej, a to dalmierza mi brakuje, a to jakiegoś tam markera, a to poziomniczki, więc stworzyłem taki system w jednym miejscu. Dzięki temu jestem w stanie wziąć na robotę taki oto zestawik.
Pyk, zaklikuję. Pyk, zaklikuję. Odłożyć długopis. Notatka już tu nie potrzebna. Chowamy ją do środka. I jadę na wycenę. Nie ma z tym problemu. Tak to wygląda. Podnoszę kamerkę do góry i pogadamy sobie jeszcze chwilę. O, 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 o tak. Jak sami widzieliście, połączenie z T-Stacka naprawdę nie jest trudnym połączeniem. Można to naprawdę w bardzo szybki sposób połączyć. Nie trzeba tutaj jakichś, nie wiadomo, jakichś adapterów wydziwnieć i tak dalej, choć będę katował Karola, by jakiś tam adapter tego typu stworzył. Stworzył taki adapter, lecz jeszcze go po prostu nie wziąłem w życie. Jest taki adapter, żeby połączyć T-Stacka z innymi, e, innymi markami. Ja stworzyłem szybki adapter, moim zdaniem się sprawdza. Jeżeli jesteście ciekawi, jak ja to stworzyłem, dajcie znać w komentarzach, a na pewno taki krótki instruktaż nagram, jak to zrobić. Dajcie znać w komentarzach oczywiście, jak wy jeździcie na wycenę, co macie, czy macie jedną skrzynkę, czy nie macie skrzynki, czy macie torbę narzędziową, czy macie jakąś tam walizkę i tak dalej, i tak dalej. Też jestem ciekaw. Dla mnie to się sprawdza, jak widzicie, małe, podręczne i możemy mierzyć wszystko, więc naprawdę spoko. Yy, oczywiście, jeżeli się podobało, łapeczkę w górę, nie zapomnijcie o subskrypcji, jeżeli jesteście na bieżąco. No i zapraszam na kolejne odcinki. Oczywiście nie zapomnijcie o dzwoneczku, by dostawać powiadomienia. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!